Szczęść Boże, moi drodzy, witam Was w kolejnym odcinku Daily Bread. Tym razem dotknijmy fragmentu z Ewangelii. I niedawno, przeglądając książkę do religii, w jednym z tematów nazywających się Zasady chrześcijańskiego życia, zacząłem czytać, jakie fragmenty, jakie teksty i zasady uczniowie muszą poznać. I w jednym temacie były takie zasady jak przykazania Boże, błogosławieństwa, cnoty boskie, najważniejsze dobre uczynki, uczynki miłosierne względem ciała, uczynki miłosierne względem duszy i cztery cnoty główne. Takie zasady chrześcijańskiego życia ma poznać uczeń szkoły średniej. I teraz, jak to skonfrontować z życiem? Jak to skonfrontować z dzisiejszą Ewangelią, w której właśnie Jezus mówi o przykazaniach, zachowywaniu ich? Kiedy samemu ucząc właśnie młodzież w szkołach średnich, mówię im o takich tematach, o przykazaniach, kiedy patrzymy na całą listę tych rzeczy, to to może człowieka przytłoczyć. No jak to? Ja chcę być chrześcijaninem i teraz, aby nim być, muszę spełnić milion różnych nakazów, przykazów, zakazów po to, żeby iść drogą Pana Boga? No to jaki ma to sens? Czy moje życie ma być nieustannym cierpiętnictwem? Ma być takim po prostu kajaniem się tylko, bez żadnej radości w życiu, bez żadnego pięknego, spełnionego planu? Jak więc spełniać te przykazania? I czy rzeczywiście chodzi o całą listę rzeczy, które my musimy wykonać? O tym mówi nam dzisiaj Jezus. Wszystko zaczynał się tak naprawdę od miłości do Boga. Jeżeli mnie miłujecie, będziecie zachowywać moje przykazania, mówi Jezus. Jeżeli nie kocham tak naprawdę Pana Boga, jeżeli się w Nim nigdy nie zakochałem, jeżeli nie miałem momentu, w którym poznałem Pana Boga tak bardzo intymnie w moim życiu, w moim sercu, w moim sanktuarium wewnątrz, to każdy nakaz, każde przykazanie będzie dla mnie nie do osiągnięcia, nie do przestrzegania, bo będzie mi się kojarzyło tylko z ograniczeniami. A jak powiedział kiedyś jeden z kaznodziejów, przykazania to są Boże obietnice. Dlaczego? Bo jak czytamy w Księdze Wyjścia w 20 rozdziale, właśnie czytamy tekst tych przykazań, to każde przykazanie jest zapisane w czasie przyszłym. Nie będziesz miał bogów cudzych przede mną, nie będziesz kradł, nie będziesz cudzołożył. Kiedy nie będziesz tego robił?
Kiedy Pan Bóg będzie na pierwszym miejscu. Ponieważ rzeczywiście po ludzku te przykazania są nie do osiągnięcia, nie do przestrzegania. No bo jak takie coś czynić przez całe życie? Jak mam to robić ja, grzesznik, który często upadam, który nawet dobrze nie znam samego siebie? A jednak z Bożą pomocą jestem w stanie przejść przez życie, przestrzegając tych wszystkich przykazań. Ponieważ kiedy kocham Pana Boga, kiedy stawiam Go na pierwszym miejscu, nagle widzę, że one wcale mnie nie ograniczają, a tak naprawdę uczą prawdziwej wolności. Zobacz dzisiaj, czy przypadkiem właśnie przykazania cię nie męczą. Jeżeli tak, to tak jak powiedziałem na początku, zobacz, czy naprawdę kochasz Pana Boga. Czy jesteś w Nim zakochany po uszy. To jest tak jak w związku. Kto by się podjął bycia w małżeństwie, wiedząc, że czekają go nieprzespane noce, praca przez całe życie, harowanie na całą rodzinę, ograniczenia związane z małymi dziećmi, brak możliwości samorealizacji tam, gdzie się chce, bo trzeba robić dużo dla drugiego, męczenie się z rodziną współmałżonka i tak dalej, i tak dalej. Dlaczego jednak ludzie wchodzą w małżeństwo? No bo się w sobie zakochują. I wtedy tamte rzeczy przestają grać główną rolę. Liczy się człowiek i miłość do niego. Druga rzecz, gdy dajesz świadectwo, gdy ty ewangelizujesz, gdy rozmawiasz o Panu Bogu, nie zaczynaj nigdy od tłumaczenia przykazań. Nie zaczynaj od przedstawienia całej listy nakazów i zakazów, bo jeżeli, tak jak mówiłem, ktoś nie zakocha się wcześniej w Panu Bogu, to tego nigdy nie zrozumie. Zacznij od relacji. Mnie, kiedy uczniowie pytają w szkole właśnie jak żyć z Panem Bogiem, jak przestrzegać przykazań, zaczynam od tematu miłości Bożej. To jest najważniejsze. I ostatnie pytanie. Jakie chrześcijaństwo ty ukazujesz swoim postępowaniem, samemu próbując przestrzegać przykazań? Czy twoja postawa wygląda jak postawa niewolnika, że po prostu męczę się przestrzegając tych przykazań, męczę się będąc nieszczęśliwym w życiu, bo wszystkim tyle można, a mi nic, bo same ograniczenia Pan Bóg mi nakłada i Kościół? Czy ukazuje te przykazania jako wolność pochodzącą z miłości? Wolność, która uczy mnie dojrzałości, właśnie dzięki tym drogowskazom, dzięki przykazaniom, które stają się Bożymi obietnicami, które spełniają się, gdy Pan Bóg jest na pierwszym miejscu. Trwajmy razem, módlmy się, prosząc Pana Boga o to, aby dawał nam siłę i łaski do przestrzegania tych przykazań, a zarazem do osiągnięcia celu, do którego one prowadzą, do życia wiecznego.